No widzisz, Stefan, tutaj jeszcze nas nie było, taką mamy wyprawę. Tak, chciałabym zostawić Stefana, ale tylko w przypadku, kiedy to będzie dla mnie zupełnie bezpieczne i kiedy będę mogła żyć tak, jak żyję teraz. Życie w pełni to jest takie życie, które y, większość ludzi ma, a którego tak naprawdę nie docenia. Bo dopiero kiedy pojawiają się jakieś trudności, właśnie komplikacje ze zdrowiem, e, zauważamy, jak dużo możemy na co dzień, a często tego nie wykorzystujemy. Choruję na chorobę Leśniowskiego Crohna. Zdiagnozowaną dostałam ponad siedemnaście lat temu. Przez pierwszych dziesięć lat żyłam sobie w miarę normalnie, to były okresowe pobyty w szpitalu, e, jakieś planowane operacje, natomiast w roku dwa tysiące jedenastym, czyli już siedem lat temu, e, miałam perforację jelit, sepsę. Wtedy mój stan znacznie się pogorszył. W związku z tym podjęto decyzję o zastosowaniu żywienia pozajelitowego. I tak poznałam Stefana. Jesteśmy ze sobą już prawie dwa lata. Przez pierwszy rok praktycznie nic nie mogłam jeść i właściwie niewiele piłam. Nie przypominam sobie, żebym była głodna, będąc na całkowitym żywieniu pozajelitowym. Czasami odczuwałam pragnienie, ale to też było można uregulować, zwiększając ilość płynów w worku. Mimo to żyłam dużo pełniej niż w poprzednich latach, właśnie dlatego, że byłam dobrze odżywiona, miałam energię, miałam siłę na to, żeby wstać rano z łóżka, czułam się w miarę dobrze, no i przede wszystkim ten ból został zminimalizowany. To nie, niesamowita różnica od momentu, kiedy dostałam właśnie to kolejne życie, życie ze Stefanem.
O, cześć!
Cześć, Ola.
Cześć, zapraszam do mnie. Tu mam pokój, proszę.
Chodź, Pisku. Wspieram pacjentów, pokazując im, że ja jestem zupełnie normalna, poza tym, że mam Stefana, że to nie jest tak, że oni są skazani na życie w domu i że naprawdę mogą czerpać z życia garściami. To jest też taka, myślę, nadzieja dla rodziców dzieci żywionych pozajelitowo, że ich dzieci Nie będą niepełnosprawne przez całe życie. Tak, ale wiesz co, już jestem coraz bliżej tego, żeby, żeby bez Stefana sobie funkcjonować.
O, no to super. Ale całkowicie bez żywienia, czy po prostu mniejszy posiłek?
Całkowicie. Na razie mam mniej, bo jestem po operacji, mam mniej żywienia, już mogę jeść, ale niedługo mam nadzieję, że będę mogła w ogóle być bez żadnego wspomagania.
Aha. Aha, no to super. No to super.
No zobaczymy, jak to będzie, bo to wiesz.
Bo jeszcze niedawno, jak słyszałam, to nie mogłaś jeść, wiedziałam, coś tam słyszałam?
E, no tak, jeszcze niedawno, ale w maju miałam operację i już teraz jest e, trochę lepiej.
Aha.
Lepiej.
Ja jem, no ale nikt nie daje szans, że już zejdę z tego żywienia, ale na dziesięć godzin mam, także mało. Ale fajnie go nazwałaś. Ja się, za, ja się zawsze śmieję właśnie, jak dodajesz zdjęcia na Facebooku czy gdzieś, że wszędzie ze Stefankiem ten twój pies jeszcze wam towarzyszy.
<laughs> Stefan. Właśnie. No. Tak, i Berta, dokładnie. My tak wszędzie we trójkę. No może pójdziemy z tym psem twoim na spacer, co?
Okej, no to ja y, się tylko y, podepnę do Szczepana i możemy iść, okej?
Dobra.
Bo ta pora akurat, no.
Okej, to ja czekam. A jak chodzisz z plecakiem, to się wstydzisz tego?
No tak na początku się wstydziłam. Teraz mi tak trochę przeszło, chociaż jeszcze nie do końca.
Uważaj, siku. Mhm.
No ale jest lepiej, mam nadzieję, że z czasem to przejdzie.
Puścimy psa?
Mhm.
Dobra. W szkole wszyscy wiedzą, że, te, że ty nie jesz normalnie? W sensie, że masz takie odżywianie dodatkowe?
To znaczy najbliższe koleżanki, bo chłopcy to ten wiek to są trochę tacy jeszcze głupi.
Mhm. Czyli w ogóle nie wiedzą.
Nie, nie. Wiedzą, że coś choruję, bo mam grupę niepełnosprawności, ale nie wiedzą, o co chodzi.
Mhm.
I wolę to mówić najbliższym osobom.
Z każdej sytuacji można wyciągnąć coś dobrego. I być może dlatego, że ja mam takie duże wsparcie i w rodzinie, i, w, i, i wśród przyjaciół, to ja tą chorobę znoszę bardzo, bardzo dobrze i, i potrafię sobie z tym poradzić. I zdarzyło się tak, że jeszcze będąc w szpitalu zostałam poproszona przez e, najpierw jedną pielęgniarkę, później drugą, żebym podeszła do, do innej pacjentki, która już trochę gorzej psychicznie sobie radzi z, z chorobą. E, I była konferencja w Krakowie właśnie, na której występował Marek. To było w dwa tysiące piętnastym roku. I wtedy po tej konferencji lekarze jeden po drugim przychodzili do mnie i mówili: słuchaj Magda, jest taki chłopak, nazywa się Marek, on mieszka w Krakowie i on ma stowarzyszenie, słuchaj, on jest na tym żywieniu już tyle lat i on sobie świetnie radzi, wy byście się dogadali, wy jesteście tacy pozytywni. Dwie takie wiązki energii jak się połączyły, to po prostu to był jeden wielki wybuch. No i tak się zaczęło moje pomaganie.
Jak ci się Podoba. Jak droga była, minęła, o której wciąż jest dość duża grupa osób, która oczekuje na pompę żywieniową. My rozumiemy jakby tą potrzebę i staramy się temu w miarę możliwości wychodzić naprzeciw. Szukamy też rozwiązań systemowych i fajnie, jeżeli ta dostępność byłaby zdecydowanie większa, ale też oczywiście ta nasza dotychczasowa działalność stowarzyszenia i efekty, bo tak naprawdę przekazaliśmy do tej pory około trzydziestu pomp i dotknęliśmy jakby życia właśnie tych trzydziestu osób, w jakimś stopniu mamy nadzieję również je zmienić pozytywnie i otrzymujemy taki odzew ze strony pacjentów, ale nie byłoby to możliwe, gdyby nie praca wszystkich osób zaangażowanych.
A to powiesimy.
A nie, to, to jest, popatrz, tutaj jest wszystko, kobieto, przemyślane, także nie ma pytań.
Nie, to jest z tyłu, dobra. Przemyślane. Marek jest osobą zarażającą pozytywną energią. Każdy, kto z nim rozmawia, czuje się wyjątkowy, czuje, że może wszystko, że może góry przenosić.
Ja wam pokażę, jak włożyć do tego, tak żeby pytaliście.
Dobra, masz plecak.
Dobra, czekaj, o, trochę zaczekaj.
Kiedy dowiedziałam się, że w Polsce nie wszystkie ośrodki zapewniają pacjentom pompy żywieniowe, czyli możliwość funkcjonowania tak jakby poza domem z tym żywieniem, no byłam w szoku. Stowarzyszenie Marka powstało właśnie po to, żeby wyposażać pacjentów właśnie w te pompy żywieniowe, które pozwalają na życie w pełni.
Hmm?
Będziemy teraz spacerować?
No i już można w drogę.
I teraz tata ubiera plecak i idziecie.
Można porównać tą mieszaninę żywieniową tak naprawdę do takiego schabowego, bo to na tej zasadzie działa. My oprócz tego, że gro osób leczonych żywieniowo może normalnie, może normalnie jeść, ale z tego się wchłania bardzo mało, więc drugiego schabowego kotleta właśnie zawsze sobie żartujemy, co dzisiaj, e, często rozmawiam z moją farmaceutką, to co dzisiaj mi przygotowałaś, proszę jakiś azjatycki aromat albo coś w tym stylu. Oczywiście to jest udawane, to jest stricte przyrządzane w sterylnych warunkach i to mogą być tylko e, preparaty, które e, mogą być podawane dożylnie. Aha, tak. No. Dobra, to pamiętaj, żeby tutaj to ten... Widzisz, ten się tlen napełnia. No widzisz, zobacz jak idzie mleko. Musimy zaczekać. To powinno naturalnie spadać. Tak jak pojechałem, pamiętam, z kolegą na kłady. No i wieczorem poczułem się bardzo źle. Miałem doświadczenia negatywne związane z chorobą leśniowskiego Crohna, na którą choruję. No i trafiłem na szpitalny oddział ratunkowy. Podjęto decyzję operacji, ona była podjęta troszeczkę za późno i z tego tytułu e, przyniosła dość dużo komplikacji. Zostałem poinformowany, że mam właśnie zespół krótkiego jelita, nie będzie wystarczająca długość jakby tego jelita do tego, żeby wchłaniała wszystkie wartości odżywcze, no i będę wymagał żywienia pozajelitowego. Podoba Ci się taty uśmiech?
Cześć! Hello! Cześć!
Co?
Całkiem fajny.
Dzień dobry. Mam twoje oczy?
Pamiętasz kiedyś ty?
Tak, ale numer, mam twoje oczy. A teraz? A zamieniamy się na zęby?
Przez trzy miesiące leżałem jak kłoda w łóżku, więc, więc tutaj kwestia jakiegoś drobnego spaceru to było tak jak wyprawa na Kilimandżaro i tak jak w, ten, w tamtym momencie ktoś by mi powiedział, że będę podróżował, że będę latał samolotem, że będę cieszył się życiem, że będę mógł mieć również drugie dziecko, to bym pewnie nie traktował go poważnie.
Może teraz się zamieniamy, jest okej?
Teraz czerpię jakby z życia całymi garściami. Postanowiłem zrobić coś dobrego i przekuć właśnie tą chorobę, czy to całe doświadczenie, które mi się przydarzyło, na coś fajnego, coś, co można spożytkować, żeby można było się podzielić jakby tym doświadczeniem. Więc, więc myślę, że to jest jakby bardzo budujące i ogromną satysfakcję tak samo czerpię z tego, jeżeli widzę, że każda kolejna osoba, która się przekonuje, pozytywnie nastawia do, do terapii, cieszy się życiem, właśnie gdzieś tam powolutku sobie to życie układa, no to jest dla mnie, dla mnie ogromna satysfakcja, bo wtedy wiem, że nie przydarzyło się to gdzieś tam może przypadkowo, tylko udało się to właściwie spożytkować.
Ta choroba ma to do siebie, że są stany lepsze, to jest okres, to są okresy remisji i są stany gorsze, to są zaostrzenia. Po tych wszystkich operacjach, które przeszłam, było kilka, jak nie kilkanaście takich historii, gdzie budowałam swoje życie na nowo. Wydawało mi się, że czuję się już coraz lepiej, dostawałam nową pracę, zaczynałam funkcjonować w miarę normalnie, po czym dochodziło do załamania i cały ten domek, jak się później okazywało, z kart, który sobie zbudowałam, po prostu się burzył. No i nie pozostało nic innego, jak znowu zakasać rękawy i ruszyć do budowania tego na nowo. Teraz jestem już po zabiegu, no i mogę jeść. W czasie, kiedy w ogóle nic nie jadłam i nie piłam, to był taki dziwny czas, bo z jednej strony miałam ochotę na jedzenie, czułam apetyt, pachniały mi różne rzeczy, e, widziałam te wszystkie kolorowe potrawy, na które miałabym ochotę, a z drugiej strony wiedziałam, że jeżeli spróbuję coś zjeść, to przepłacę to sporym bólem i będę miała na pewno kilka dni, jak nie tygodni, wyłączonych z życia. To jest kwestia czasu tak naprawdę, kiedy, kiedy rozstanę się ze Stefanem. Co jest ciekawe, to tak obserwując siebie widzę, że kiedy musiałam podłączać worek codziennie, nie miałam z tym żadnego problemu, wręcz robiłam to z entuzjazmem. Teraz, kiedy są to sporadyczne takie chwile, czasami czuję złość, że dlaczego ty tu jeszcze jesteś? Przecież mieliśmy się rozstać. Żyję z dnia na dzień, podróżuję, uprawiam sport, chodzę codziennie do pracy, występuję w grupie improwizacji teatralnych, gdzie wspieramy również inne chore osoby, zbierając środki pomagające im w życiu codziennym. Oprócz tego mam psa, którego wzięłam ze schroniska już mając Stefana. Razem sobie żyjemy, chodzimy na długie spacery, mieszkam nad morzem, więc mam możliwość naprawdę fajnego spędzania czasu.
Cieszę się tym, co jest. Co się, co się wydarzy w najbliższym czasie, no nie wiem, ale przyjmę wszystko, co, co, co mi stanie na drodze i na pewno to jakoś tak uformuję, żeby coś dobrego z tego wyszło. Dlatego może w moim życiu nie ma miejsca na marzenia, bo marzenia to jest coś, co się może spełni, a może nie. U mnie są plany, które realizuję. Czasem zajmuje mi to bardzo dużo czasu. Czasem to jest dużo, dużo poświęceń i wymagają te plany. Czasem muszę je odkładać na później. Ale jeżeli czegoś naprawdę chcę, to to po prostu dostaję. Albo inaczej, biorę sobie od życia.